Dużo starszych panów w barach z piwem, którzy chyba czekali na późniejszą godzinę, żeby udać się do tych wszystkich go-go klubów. No, kto biegnie do wody? Dzień dobry. X2.
Jesteśmy teraz na śniadaniu. Tak naprawdę musiałam dograć ten dźwięk z tego względu, że <laughs> obok była fontanna, która, o właśnie, którą tu widać, która nas zagłuszyła. Teraz troszkę mniej jest wszystkiego, dlatego że byliśmy na sam koniec. Uwielbiam tajskie śniadania z tego względu, że możemy wybierać między ciepłymi i zimnymi potrawami. Ciepłe dania to najczęściej moje ulubione tajskie obiady. Znajdziemy tu jakieś curry, kurczaka z orzechami nerkowca albo inne pyszności. Tu wchodzimy do środka. Można było się tutaj schować przed już zaczynającym się upałem. I też tu znajdziecie na przykład różne owoce i warzywa.
Nagrywam romantyczny stolik. Jak pan powiedział, jest to stolik, gdzie pary się zaręczają. Nie, ale fajny, dlatego że jest duża prywatność z widokiem na sam basen. Cześć, maluchu!
Tym razem zdecydowaliśmy się zatrzymać się w Pattayi, a nie w Bangkoku. Wybraliśmy też hotel, który nie jest zlokalizowany w samym mieście. Chodziło o to, żebyśmy mogli już na samym początku pójść na plażę, pokąpać się spokojnie w basenie. A jak widzicie, tutaj plaża zlokalizowana jest 3 minutki od hotelu.
Super wygodne fotele, na których można sobie odpoczywać. Wczoraj żeśmy tutaj siedzieli, czytali książeczki. Chodź, zejdziemy sobie tutaj wody, jeszcze nóżki pomoczysz. O? Tu wskakujesz? Halo! Nogi, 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 kto tu moczy nogi? A tu sobie można wejść i posiedzieć. Do takiej dziurki. Komu podmywa nóżki? Ta woda, fajna woda jest? No, kogo łapie fala? Natuśkę? Uciekamy?
To jest nasza plaża hotelowa, oddalona jakieś 100 metrów od hotelu, więc 2 czy 3 minuty. A tutaj jest cały rząd restauracji, które w ogóle w bardzo śmieszny sposób działają, ponieważ zamawia się z karty, a potem pani przekazuje informację, co chce się zjeść. Komuś, kto przyjeżdża na skuterze, to jedzie chyba do jakiegoś okolicznego domku, tak żeśmy rozmawiali, ponieważ po jakichś tam 15-20 minutach przywozi danie dalej, jadąc na skuterze. Ceny w restauracjach są takie, jakie tak naprawdę znamy chyba z Bangkoku, czyli od 150 tajskich batów za sałatki, za jakieś proste dania, 180 za kurczaka z orzechami nerkowca, to zawsze wiemy, jaka jest cena, bo zawsze jemy, 250 za rybki i powyżej 1000 batów, jeżeli ktoś by miał ochotę zjeść sobie talerz owoców morza dla dwojga. A tam w tle widać Pattaję, w której byliśmy wczoraj, nic nie nakręciłam. Tak szczerze mówiąc, trochę przypomina Bangkok. Za krótko żeśmy byli, raczej miałam negatywne wrażenia, jeśli chodzi o Pattaję. Cześć, kamera! Cześć, cześć do kamery. No cześć, kamera! Córcia moja włączyła. Córcia moja włączyła kamerę. Jeśli chodzi o Pattaję, to nic nie nakręciłam z tego względu, że byliśmy za krótko. W sumie to mi się... Znaczy bardzo fajne doświadczenie, żeby to zobaczyć, dlatego chcieliśmy pojechać, natomiast no wrażenie miałam dużo starszych panów w barach z piwem, którzy chyba czekali na późniejszą godzinę, żeby udać się do tych wszystkich go-go klubów i tak dalej. Poza tym dużo masaży, restauracji, natomiast restauracji z europejską kuchnią, nawet żeśmy widzieli niemiecką restaurację, jeżeli ktoś by miał ochotę na frankfurterki w Tajlandii. Różne są marzenia. Pattaję czy polecam? Nie wiem. Mnie się wydaje zawsze, że warto coś zobaczyć, żeby móc mieć jakiekolwiek zdanie na ten temat. Natomiast my jesteśmy 15 km obok Pattai, jest tu bardzo przyjemnie. Hotelik mamy bardzo fajny, zresztą widzieliście na nagraniu. Plaże nie są to Karaiby tak naprawdę, natomiast są szerokie, piaszczyste, woda jest bardzo ciepła. A my już jutro przenosimy się na Koh Kood. Dzisiaj słoneczko za chmurami. Nam wcale nie przeszkadza, bo dzięki temu jest mniej gorąco, fajnie wieje, 29 stopni pokazywało, ale moim zdaniem odczuwalna jest gdzieś koło 27. Idealnie. Prawie byłby rajski klimat, ponieważ są nawet hamaki. Można sobie leżeć na hamaku z takim oto widokiem na wysepki. Bardzo przyjemnie. A tutaj jest fajna spacerowa promenada. Jest to wygodne dla wózków przede wszystkim, ponieważ jest betonowa, więc można sobie przejść na spacer. A tu jest super plac zabaw, jest 9 zjeżdżalni. Wczoraj liczyłam, jak nasza córka się bawiła, ponieważ plac zabaw wydaje się dużo ciekawszy niż morze, tak? Natuśka, fajny plac zabaw? Dobrze, ale my zamiast na plac zabaw idziemy po karetkę, ponieważ karetka zjeżdża ze zjeżdżalni, tak?
No właśnie. I zaraz tu wrócimy. No i oczywiście tu też można zjeść, bo jakby w Tajlandii można zjeść na każdym kroku. A tu trzy osoby na skuterku, to nie problem. Czasami jeżdżą po czwórkę, po piątkę z maluteńkimi dziećmi. Nie wiem, jak tutaj jest z wypadkami, ale chyba za dużo nie ma z tego, co słyszałam. To znaczy chyba Bali jest dużo bardziej inwazyjne, jeśli chodzi o takie stłuczki skuterowe. A to ja z wózeczkiem wracamy z Natusią po karetkę, żeby przyjść na plac zabaw. Tu ołtarzyki w tajskim stylu. Tu nasz hotel na 8. piętrze jest bardzo fajna restauracja, w której są super smaczne dania. Cześć Nata! Fajnie jest na wakacjach? Co robisz na tych wakacjach?
Bawię się.
Bawisz się? A co teraz robiłaś? Gdzie byłaś z mamą? Na plac zabaw dopiero pójdziemy chyba, prawda? Bo teraz byłyśmy gdzie? Nad morzem. I co Nata wzięła ze sobą nad morze? Oczywiście, wiadereczko, łopatkę i foremki. A wcześniej byłyśmy nad basenem, tak? Hotel jest nowiutki, został otwarty chyba rok temu. Jeśli dobrze pamiętam, tak mniej więcej. Ma pokoje standardowe, apartamenty, takie ciut większe, które są odgradzane, tak jak u nas, że można sobie sypialnię odgrodzić od pokoju dziennego. I jeszcze są jakieś takie super specjalne VIP-owskie pokoje z jacuzzi chyba. W naszym apartamencie jest niezły bałagan oczywiście, więc chyba za bardzo nie pokręcę, ale są piękne lampy. Tu jest część w ogóle kuchenna, więc to jest też bardzo fajne, ponieważ na przykład jak jesteśmy z maluchem, to jest mikrofala, można coś tam sobie podgrzać. Tam jest część sypialnia.
Był plac zabaw, a teraz wieczorny drink na dachu na pożegnanie. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału i wsparcia go na Patronite patronite.pl/intopassion.